Niemcy są wściekłe na Unię za politykę energetyczną, a według ZUS-u niektóre długi się nie przedawniają. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Co tam u Was słychać? Mam nadzieję, że wszystko w jak najlepszym porządeczku. Jak widać, za oknami już jest ciemno. Robi się ciemno, jak wstaję i idę do pracy, później w pracy jest w miarę jasno do czasu, aż nagrywam i wychodzę do domu, jak już jest ciemno. Straszna ta pogoda. Już niedługo się to pewnie zmieni, ale póki co musimy jeszcze troszkę pozimować. Miejmy nadzieję, że przynajmniej nie w lockdownie. Jak na razie się na to nie zanosi i oby tak dalej. Lecimy z pierwszym tematem.
Gaz z łupków to taki sam gaz ziemny, jak ten ze złóż konwencjonalnych, który powstał w wyniku przemiany szczątków organicznych w wysokiej temperaturze i na dużej
Podczas gdy Francja i Wielka Brytania wciąż polegają na energii jądrowej, Niemcy wyłączają kolejne elektrownie atomowe i chcą zaspokoić swoje zapotrzebowanie na energię dzięki źródłom odnawialnym. Tymczasem Komisja Europejska chce zakwalifikować inwestycje w energetykę jądrową jako zrównoważone. Byłby to dotkliwy cios w wiarygodność wycofywania się Niemiec z atomu oraz niemieckiej polityki klimatycznej. Od nowego roku w Niemczech działa już nie 6, a tylko 3 elektrownie jądrowe. Niektóre reaktory zostały zamknięte zgodnie z planem 31 grudnia 2021 roku. Nadal działają Isera 2 w pobliżu bawarskiego Landshut, a także reaktory w Emsland, ale ich dni także są policzone. Całkowite wycofanie się z energetyki jądrowej, o którym rząd niemiecki zdecydował w 2011 roku po awarii reaktora w japońskiej Fukushimie, ma zgodnie z tym planem nastąpić najpóźniej do końca bieżącego roku. Tym krokiem Niemcy odbierają odrębną drogę na arenie międzynarodowej, podkreśla FAS. Wiele krajów europejskich pozostaje przy energii jądrowej, aby osiągnąć cele klimatyczne, które budują nowe reaktory. W tle tych decyzji jest fakt, że do 2030 roku emisje gazów cieplarnianych w Unii Europejskiej powinny spaść o 55% w porównaniu z 1990 rokiem. Ponieważ wykorzystanie 1 kWh energii elektrycznej z udziałem energetyki jądrowej powoduje znacznie mniejszą emisję CO2 niż z węgla brunatnego czy gazu, zwolennicy lubią określać technologię jądrową mianem zielonej. W Unii Europejskiej stanowisko takie zajmuje szczególnie Francja. Francja może mówić teraz o sukcesie. W ramach tzw. taksonomii Komisja Europejska zaproponowała zaklasyfikowanie pod pewnymi warunkami energetyki jądrowej i gazu jako zielonych źródeł energii.
Ekolodzy obawiają się, że inwestycje w elektrownie jądrowe i gazowe również zostaną uznane za zrównoważone, a ekspansja odnawialnych źródeł energii nie będzie dokonywać wystarczających postępów. Z taką inicjatywą Komisji Europejskiej nie zgadza się Robert Habeck, minister odpowiedzialny w nowym rządzie Niemiec za gospodarkę i ochronę klimatu. Habeck już wcześniej wykluczał powrót Niemiec do energetyki jądrowej, twierdząc, że nie spotkał jeszcze polityka, który chciałby mieć składowisko odpadów promieniotwórczych w swoim okręgu wyborczym. Dlatego też zdaniem debata jest zbędna. FAS wskazuje jednak, że z każdym wyłączonym reaktorem coraz bardziej pilne staje się pytanie, w jaki sposób Niemcy zamierzają zaspokoić przyszłe zapotrzebowanie na energię elektryczną, które ma gwałtownie wzrosnąć, jeśli na przykład zwiększy się liczba samochodów elektrycznych na drogach. Kwestia to tym pilniejsza, że Niemcy zakładają także odejście od węgla brunatnego do 2030 roku.
Na to, że teren wiertni zajmuje niewielką powierzchnię, zwykle nie więcej niż 1,5 hektara, w żaden sposób nie dewastuje krajobrazu i nie utrudnia życia okolicznym mieszkańcom.
Czyli co, że Niemcy teraz wkurzają się na Unię Europejską za swoje złe decyzje podjęte w przeszłości. Trochę to takie nie za bardzo, nie? To, że oni odeszli sobie od atomu i chcą odejść już w najbliższym czasie całkowicie, likwidując swoją ostatnią elektrownię atomową, to wcale nie znaczy, że to jest wbrew polityce całej Unii Europejskiej, <coughs> całej organizacji, całej wspólnocie. Bo jakby nie było, zieloną energią jest właśnie atom. No a o to chyba Europie chodzi, nie? Polska z kolei wściekła jest za to, że nie to my podjęliśmy złą decyzję, a to inne kraje podjęły ją za nas. I tu jest największy absurd, największy paradoks tej całej sytuacji. Że pomimo tego, że to my mamy więcej racji, to to Niemcy są w stanie więcej ugrać, bo oni znacznie więcej też znaczą dla całej organizacji europejskiej. No ale sami wypracowali sobie taką pozycję. Nie będziemy im zaglądać do kieszeni przecież, nie? Mimo wszystko atom to atom. Jest to energia zielona. Nie produkuje tyle zanieczyszczeń. Poza oczywiście odpadami, które zostają, ale je to wiadomo, można do oceanu wrzucić, jest ok, albo w kosmos wysłać. No ale mimo wszystko jest to też logiczny argument Niemców, że zostając przy technologii atomowej, która ma już swoje lata i tam ciężko udziergać coś nowego poza miniaturyzacją tych elektrowni i innymi udoskonaleniami, no to <coughs> inwestując coraz więcej w elektrownie atomowe, Nie idziemy do przodu. Zwalniamy postęp zielonej energii, na której niby tak bardzo zależy Unii Europejskiej. I kto wie, gdybyśmy zlikwidowali i atom, i węgiel, i każde do tej pory konwencjonalne źródło energii, takie jak chociażby energia z benzyny, no to okej, zostalibyśmy może na jakiś czas w erze kamienia łupanego, bez prądu, ale za to jakie czyste powietrze byśmy mieli. Następny temat.
Zamknięcie działalności gospodarczej i zniknięcie na kilka lat z rynku pracy nie uchroni dłużników przed spłatą nawet bardzo starych zaległości w ZUS. Prawnicy są zasypywani sprawami, w których zakład dokonuje egzekucji z wynagrodzenia na zależność sprzed ponad 5 lat, a tyle wynosi okres przedawnienia. Związkowa alternatywa w ZUS przekonuje, że trwa poszukiwanie pieniędzy, bo w państwowej kasie widać dno. Panu Pawłowi spod Łodzi, prowadzącemu kiedyś działalność gospodarczą, o dawnym długu w ZUS przypomniał w październiku 2021 roku pracodawca, u którego jest obecnie zatrudniony na etacie. ZUS zajął mu połowę wynagrodzenia za długi z lat 2011-2014. Główna należność to 22 tysiące złotych, ale do tego są jeszcze odsetki i opłaty egzekucyjne w łącznej kwocie aż 45 tysięcy złotych. Jak twierdzi pan Paweł, od 2015 roku ZUS ani razu nie skontaktował się z nim w sprawie dawnego długu. Hodował odsetki aż w końcu, kiedy było już z czego ściągnąć, bo pan Paweł podjął stałą pracę dopiero w 2021 roku, upomniał się o swoje i bez żadnego uprzedzenia przystąpił do egzekucji należności. Zajął mu połowę wypłaty, czyli 2000 złotych. Prowadziłem firmę przez 9 lat, zatrudniałem w niej pracowników, za nich składki do ZUS płaciłem, a za siebie nie zawsze, mówi rozmówca. Jak tłumaczy, czasy były ciężkie, że musiał podejmować trudne decyzje, niektóre z nich były po prostu złe. Jak dodaje pan Paweł, gdyby chodziło tylko o należność główną, czyli 22 tysiące złotych, to zdaje sobie sprawę, że pieniądze te zasilą jego konto emerytalne. Jednak ciężko mu się pogodzić z tym, że musi również spłacić 45 tysięcy złotych odsetek, chociaż minęło już tyle lat, od kiedy powstało to zobowiązanie. Byłem przekonany, że sprawa ZUS jest już po tylu latach milczenia urzędników zamknięta, a jednak nie. Wzdycha ciężko i dodaje, że jeśli musiałby jednak spłacić całość, zajęłoby mu to około 4 lat. Podobnie jest w przypadku pani Anny z Warszawy, tyle że ZUS zabrał się za ściąganie niezapłaconych składek z działalności gospodarczej za lata 2004-2006. Główna należność to 150 tysięcy złotych. Do tego są odsetki i opłaty egzekucyjne ponad drugie tyle.
Również pani Anna o wysokości zadłużenia w ZUS dowiedziała się od swojego obecnego pracodawcy. Twierdzi, że ZUS nie kontaktował się z nią ani razu przez ostatnie 16 lat. Skontaktował się za to z jej kadrową i zajął, podobnie jak i panu Pawłowi, połowę pensji. Jak podkreśla pani Anna, ZUS ściąga z jej wynagrodzenie, pozostając głuchym na argumentację, że jej zdaniem zobowiązanie jest już dawno przedawnione, bo upłynęło więcej niż 5 lat od jego powstania. Ilona Garczyńska, przewodnicząca Związkowej Alternatywy w ZUS, komentuje, że zakład wyciąga trupy z szafy, bo brakuje pieniędzy w budżecie. Tymczasem wartość przeterminowanych zobowiązań w ZUS za lata 1999-2017 to ponad 4 miliardy złotych. Garczyńska przyznaje, że na kontach w ZUS-ie był spory bałagan, system informatyczny w przeszłości nie pokazywał urzędnikom dłużników. Były też zawsze pilniejsze sprawy do załatwienia niż ściąganie przeterminowanych należności. Rozmówczyni podkreśla jednak, że zanim nastąpi egzekucja należności, która ma więcej niż 5 lat, urzędnicy w ZUS dokładnie się do tego przygotowują. Zawsze sprawdzają, czy w razie wszczęcia postępowania sądowego przez płatnika będą w stanie udowodnić, że pięcioletni termin przedawnienia nie upłynął, bo został on przerwany lub zawieszony przez czynności, które w tym czasie podejmowali. Garczyńska mówi również, że długi byłych przedsiębiorców w ZUS nie wzięły się znikąd i że w niektórych przypadkach dotyczą one nie tylko samego przedsiębiorcy, ale i pracowników, za których nie odprowadzał on składek. Dlatego osoby, od których ZUS egzekwuje po latach zadłużenie, nie powinny robić z siebie teraz ofiar ZUS-u. Przewodnicząca Związkowej Alternatywy przypomina też, że byli przedsiębiorcy mieli wiele sposobności, by przez te wszystkie lata uregulować swoje zaległe zobowiązania. ZUS zwykle zgadzał się na odroczenie płatności składek, umarzał odsetki i zawierał układy ratalne. Rozmówczyni pamięta sprawę, kiedy ZUS zgodził się na 3-miesięczne raty po 150 zł w przypadku przedsiębiorcy, który miał dług w wysokości aż 100 tysięcy złotych. Jej zdaniem zakład dobrze robił, upominając się o zaległe składki nawet po wielu latach. Chociaż jest to przykre dla płatników, bo są to środki na ich ubezpieczenie społeczne, w tym przyszłe emerytury.
Jest tak źle, że budżet ZUS-u widzi już swoje dno, jak zagląda na stronę internetową banku, w którym konto ma ZUS, a mimo tego Polski Ład ma dać Polakom 18 miliardów złotych zysku. Tyle ma nam więcej zostać w kieszeni. Mhm. Czyli, to ja już wiem, o co chodzi. Skoro i budżet państwa ma zostać zasilony Polskim Ładem, i kieszenie Polaków, to kto za to zapłaci? Widocznie ZUS. No i dlatego teraz ściągają kasę od dłużników, którzy już nie są dłużnikami. Jest to naprawdę bardzo kuriozalna sprawa.
No bo przecież to państwo polskie, polscy legislatorzy wymyślili okresy przedawnienia, które służą gospodarce. Bo w okresie przedawnienia chodzi o to, żeby każdy człowiek miał możliwość powrotu do obrotu gospodarczego. To nie jest tak, że to jest po to, żeby ludzie się ukrywali, przechodzili do szarej strefy i tak dalej. Tu chodzi właśnie o to, żeby ludzie przestali się ukrywać. Po to są okresy przedawnienia. I jeśli jest wierzyciel taki jak ZUS, który dłużników ma mnóstwo i nie zależy mu na tym, żeby dojeżdżać tych pojedynczych, i tak nie da się od nich wyciągnąć tych pieniędzy często, są bezrobotni, zarabiają znacznie mniej niż wynosi to zadłużenie i takiemu wierzycielowi nie chce się w to bawić, żeby ściągać od tego dłużnika tą kasę, czyli jest to dla niego aż tak bez znaczenia ten dług, że nie chce mu się przedłużać okresu przedawnienia, bo żeby go przedłużyć, trzeba wysłać pismo chociażby, nie? Trzeba wznowić bieg przedawnienia. Jeżeli ZUS-owi się nie chciało tego robić, bo miał aż tyle kasy, no to niezgodne z prawem teraz by było ściąganie tych pieniędzy i w żadnym sądzie i tak to nie przejdzie. Bo to nie jest tak, że oni sobie ruszą jakąś cyferkę w systemie, wskażą, że to zrobili 10 lat temu i będzie, że minęły wtedy 4. I później znowu jakąś cyferkę sobie zmienili adres i coś tam, dali komentarz. Musi być realne działanie. Dlatego coś takiego w sądzie nie przejdzie. Ale ile spraw przejdzie w ten sposób, że ludzie będą zwyczajnie przerażeni. Bo sobie pomyślą, kurde, pismo z ZUS-u 300 tysięcy do spłaty, ja pierdzielę, ja myślałem, że już zupełnie to minęło, nie czepiali się, zgodnie z polskim prawem uległo to przedawnieniu, kupiłem sobie mieszkanie za to, założyłem rodzinę i nagle bęk, po mieszkaniu, po rodzinie. Może nie po rodzinie, chociaż może. Przecież czasami ktoś na mieszkanie leci. Bez mieszkania dzieci też się będą musiały siłą rzeczy od ciebie wyprowadzić, więc i po rodzinie. No nie w porządku. Pokazuje to tylko, w jak słabym stanie jest nasz budżet. Jak w słabym stanie jest budżet państwa mimo tego wszystkiego, co robi nasz rząd. Chociaż co on robi? No daje coraz więcej socjali. A pieniędzy nie przybywa. Pieniądze nie biorą się znikąd. Bo zdradzę wam taką prawdę, o której wielu Polaków już zapomniało. Pieniądze biorą się z pracy. Drętwy suchar. Co zrobić, jak pominęło się 3 tabletki antykoncepcyjne? Wybrać imię.
Tego suchara mamy od Ryłko, za co szacun i dostajesz od nas złote imię. A jak i ty chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie wbijaj na nasz drugi kanał Suchary z Sucharami. Tymczasem ja już się będę żegnał, trzymajcie się cieplutko, no i co? No i heja!
Wybiła już piąta pięć, ona wciąż nie może spać. Bez ciebie obok obcy wydaje jej się świat. Myślami ucieka tak daleko, jak tylko może, abyś ty odwiedził jej sny. Odwiedził jej sny.